Witajcie kochani, jest poniedziałek, także oby do piątku. Yy, dodałam troszkę lampeczek na choince. Yy, przydałoby się chyba troszkę więcej, mimo wszystko, no ale dobrze, myślałam, że będzie ok. Otwieramy dzisiaj dwa okienka, bo wczoraj, słuchajcie, no byłam mega zmęczona po turnieju, to raz. Potem jechałam po towar, później prowadziłam transmisję, także, także się działo się. I słuchajcie, otwieramy siedemnastkę. Coś w opakowaniu prostokątnym, więc ciężko ocenić. Może jakieś pędzle nam będą. Zobaczymy. Ha, dobra jestem, czekajcie, czy wszystko wyciągnęłam? Tak. E, słuchajcie, i tutaj mam e, z Babyliss, nie wiem, czy dobrze to czytam, e, taki pędzel, zobaczcie. On tutaj jest do czego on jest przeznaczony? Czekajcie. Do podkładu, foundation. Zobaczcie, także fajnie. Jeszcze z tej marki nawet w ogóle nie wiedziałam, że oni produkują pędzle. Myślałam tylko, że urządzenia do włosów, suszarki e, i tym podobne, ale że pędzle, nie wiedziałam, także fajnie. Na pewno sobie przetestuję i dam Wam znać, czy, e, czy warto uwagi. No i osiemnastka. Coś okrągłego. Nie, nie, no tak, coś okrągłego, ale co to może być? Nie mam zielonego pojęcia, słuchajcie. A czy mam tu nożyczki? Nie mam. Chyba. O nie, zestaw do szydełkowania. Nie, do... No dobra, z tym może sobie poradzę, słuchajcie. Super, mogę sobie tutaj wyhaftować e, takiego e, flaminga. Czujecie ten klimat? D I Y taki zestawik. Spróbuję. Kiedyś coś takiego robiłam, dawno temu. Może nie byłam tym mistrzem, ale spróbujemy. Spróbujemy koniecznie. Oglądam sobie właśnie też skarpetki od Marci z kalendarza, proszę bardzo. I mam już świąteczny sweterek, też Wam pokażę. Ojej, czekajcie, nie tak łatwo wstać. Zobaczcie, z takim pingwinkiem. I jakoś zostawiłam sobie więcej tych sweterków yy, na ten ostatni tydzień, a przecież to tylko pięć dni, a w święta pewno człowiek się inaczej wystroi, jakoś ładniej. Yy, I otwieramy, osiemnastka, siedemnastka tu jest. Michaśkowy kalendarz yy, i tu mamy szare klocki. Michał będzie składał. Potem może nagramy Wam takie podsumowanie, co było całościowo w tym kalendarzu. I tutaj znowuż Placki. Także takie bajery. Ja, słuchajcie, zaraz lecę do pracy. Ehm, Okej. Muszę jeszcze tylko włosy uczesać. Pogoda, słuchajcie, jest straszna. Nie wiem, jak wy sobie radzicie z tą pogodą, ale mnie to już przytłacza straszliwie. Wolałabym naprawdę milion razy ten śnieg, biało i jakoś tak przyjemnie, a taka jest szarówa, wstajesz ciemno i cały dzień jest tak ponuro i dołująco, także no mega, mega mi się to nie podoba, no i co, co z tym zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie masz na to wpływu w ogóle, więc trzeba gdzieś odnaleźć w sobie ten optymizm i zapierdzielać. W ogóle jakie mam małe oczy. Taka Chinka czy kulinka. Niewyspana chyba. I co wam chciałam powiedzieć? Już nie pamiętam. Nic się nie dzieje. Świątecznie u mnie. Po prostu nic. Przez to, że był ten turniej i, i transmisja i tak dalej, ale w tym tygodniu pojedziemy po choinkę. Myślę, że dopiero jutro, bo, bo dzisiaj pewno skończę późnym popołudniem. No i tak to się, słuchajcie, prezentuje. E, udało nam się zamontować pingwinka, bo w tamtym roku były takie wiatry, że nam go po prostu zerwało. Zerwało nam kabel, także Michał tutaj cudował. Ale stoi Mikołaj z pingwinem, także zaraz zobaczycie. Jeszcze z przodu przed domem takie candy cane wbiliśmy w ziemię i śnieżynki, także troszkę więcej. Może powieszę jeszcze wieniec. Taki dzwonek też mam do powieszenia nad wejściem, więc jeszcze troszkę bardziej tu dekoruję. Jeszcze nie wszystkie ozdoby złożyłam. No bo kurczę, kiedy jak nie teraz? Już po <laughs> świętach, czy tam w Wigilię to... A pamiętacie, chyba kiedyś się w ogóle dekorowało tylko w Wigilię i może z jednej strony to było takie fajne, bo wtedy ten dzień był taki wow, magiczny i jeszcze jakby bardziej nabierał tego klimatu. A teraz robimy to wcześniej, ale z drugiej strony możemy tą atmosferę sobie budować i cieszyć się już szybciej, a tych ozdób teraz jest pierdyliard, naprawdę, nie tak jak kiedyś, że było kilka rzeczy na krzyż i każdy miał to samo. Teraz po prostu jest taka dowolność, taki wybór, że każdy dom może wyglądać zupełnie inaczej, każda choinka zresztą też wygląda inaczej. Także kochani, ja lecę do roboty, czy będzie coś się działo w międzyczasie ciekawego, nie wiem, nie gwarantuję, ale słuchajcie, zostańcie ze mną dalej, żeby zobaczyć, co tam, co tam będzie, co tam będzie ciekawego, czy nie ciekawego. Także do potem, kochani. Mamy choinkę. Trzeba ją teraz zamontować, trochę jest krzywa. A tutaj kto się najbardziej cieszy z choinki? To Rufeliusz.
Od dołu, Monia.
Czemu?
Bo będzie łatwiej.
I słuchajcie, będę wieszać bombeczki, no i lampeczki jeszcze. I słuchajcie, w ubiegłym roku, czy tam dwa lata temu kupiłam w Netto fajny taki pojemnik już od razu z przegródkami, żeby te bombki się nie niszczyły. Także pierw nakładamy łańcuch, bo to podstawa, a potem bombki. Zacząć od spodu, bez sensu zaczynać od spodu, nie?
Rób se tak, żeby ci było wygodnie.
Bo jak wszystkie zacznę od spodu.
Jedyna zasada jaka jest, tylko pamiętaj, że musisz się później podłączyć do kontaktu.
Słuchajcie, zobaczcie, jakie bombeczki wyhaczyłam. Alkoholowe. Stwierdziłam, że na moją choineczkę będą w sam raz. W Rossmannie one chyba kosztowały czternaście złotych. A tutaj mam taką flakonik perfum. E, o, torebeczkę i mam tutaj, słuchajcie, taki lakier do paznokci. I to chyba kosztowało siedemnaście. Witajcie w Winnicy Komorowskiej u Moni i Michasia. Zobaczcie, jakie wino nam dzisiaj przybyło. Sauvignon Cabernet, słuchajcie, i to jest akurat wino, wino, skąd ono jest?
Z Chile.
Z Chile, chilijskie, czyli tak, Michał mama twierdzi, że chilijskie jest najlepsze. No i kupiliśmy te dwa winka i je wyhaczyliśmy w ogóle w Rossmannie. I słuchajcie, tu jest hit Pink Flamingo, te wykupione, wykupione, te kupione w Leclercu. Zobaczcie, nawet kapselek ma z flamingiem. I te już jest y, winem francuskim. I co to jest za winko? Hmm. Pewno Sable de Cam... coś tam. W każdym razie jest to wino różowe, wytrawne. E, także, także tak, słuchajcie. Jakbyście widzieli gdzieś wino, czekajcie, które, które, które już jest ciężko dostępne, te tutaj e, Lidlowe, to dawajcie mi cynka, bo Niestety to jest moja ostatnia butelka i nie jest do picia. Nie jest do picia, a to Wam jeszcze pokażę piwko to Miami, ale mo- mogliście już je gdzieś widzieć. Także takie uzupełnione zapasy. Idę wieszać bombeczki, tym razem na górze. I za chwilkę Wam pokażę, jak wygląda efekt końcowy naszej choinki. Znaczy, jak wygląda nasza choinka po prostu. Bimber mnie tu zagłusza, nie dekoncentruję. I tak prezentuje się różowa choineczka, słuchajcie. Tutaj o, te buteleczki, to w ogóle jest śmiechowe, bo to jest tutaj z takim proszkiem, <laughs> brokatem. To torebeczka trochę się tu zlewa, ale generalnie, słuchajcie, jest fajowo. I dołożyłam lampeczki.
Cześć, dzisiaj siedemnastego grudnia.
Cześć. Szukaj siedemnastki. Masz już?
Spojrzałem przed odcinkiem, no. No nie, nie wiem, co to może być.
Pokaż.
Musimy po kształcie zgadywać.
Pokaż. Siedemnasty. Nie wiem też, ale coś tutaj, no coś zobacz, ale takie trochę jakby miękkie. No dobra, to otwieraj, bo nie, nie wiem, nie, nie wiem, co to może być.
No Franek dołączył do odcinka, bo, myśl, bo mówił, że nie będzie, ale jest. Dobra.
Coś płaskiego, ale miękkie też jest trochę.
No chyba już rozerwę papier niestety. No, co to za kwiatek?
Co to jest? Pokaż mi.
Jakiś notesik?
O, notesik, taki z magnesikiem na lodówkę można przyczepić. A tu co tu macie?
Jakieś kwiatki. Jakieś kwiatki.
Co to za kwiatki są? Ja nie wiem, co to jest.
Ja też nie wiem, co to jest.
Pokaż mamie.
To jest chyba plaster. To jest chyba plaster. Plaster? No patrz.
Kurczę. Aha.
To jest plaster chyba.
Mm.
No bo nie wiem, nie wiem, co to jest.
Ale super. No dobra.
To jest plaster.
Jakiś plaster.
<laughs> No super.
Jakiś plasterek. Może to jest taki, że można sobie na ścianę przykleić i ozdobić, tak.
Tak?
<laughs> Nie wiem.
A to nie, a to nie na radę?
No właśnie.
<laughs> No dobra, dobra.
No dobra. Pa. Pa.
Do jutra.
Pa. Cześć. Hej.
Cześć.
Dzisiaj osiemnasty.
Dzisiaj.
osiemnasty, no. Już, bli- już blisko. W niedzielę będzie. No. Piątek to już dwudziesty drugi.
No. Coś tam dzwoni na pewno, bo słychać. Ja obstawiam, że będą kolczyki. Z dzwoneczkami.
Ja pisałem, że to będzie jakiś zestaw dzwoneczków takich ozdobnych. Nie wiem, po prostu tak stawiam. O, mamusia!
<laughs>
Zgadłaś.
Pokazuj, Antosiu.
Jakby, chyba nie ma dzwoneczków, ale... Nie, mają, mają,
Ale tak, nie są dzwoneczki.
No to pokazuj.
mają. Ale ładne.
No przepiękne.
Takie, o tutaj, takie. Fajne.
Przepiękne.
Małe, ale ładne.
No śliczne, bardzo ładne. Super. Osiemnasty. Jutro będzie dziewiętnasty. Jutro, Antosiu, otwierasz?
Mhm, tak. Usta- ustaliliśmy z Frankiem, że,
A zaraz dwudziesty.
Będzie dziewiętnasty.
że ten, kto otwiera, siedzi tutaj.
Dobra. No to do jutra.
Okej. Pa! Pa!
E, witajcie kochani, jest dzisiaj, kurczę, już dziewiętnasty. Ubrałam na sobie, mam, widzicie, te kolczyki od Justynki, jest kwietnie, prezentują się naprawdę pięknie i uroczo. W ogóle mam na sobie, słuchajcie, ubrane te rajstopy, które mają imitować, znaczy mają, wyglądają, mają wyglądać jak cienkie rajstopy. E, takie, wiecie, z małą ilością denk, przez które normalnie widać skórę. Natomiast są one ocieplone takim polarkiem. Minus ich jest taki, że widzicie tutaj są też szwy na pośladkach i do rzeczy takich obcisłych sukienek bodycon na pewno to się nie sprawdzi. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zobaczcie. Chyba daje radę. Minus jest taki, zobaczcie, że tutaj widać, że to się marszczy. I to jest rozmiar uniwersalny, słuchajcie. Nie wiem, jak one by były, słuchajcie, na Elkę dobre. Są fajne, z wysokim stanem. E, ocieplone po całej długości oprócz stopy, także mm, myślę, że jest to fajne rozwiązanie właśnie na takie zimowe dni, gdzie faktycznie nie chcemy rezygnować z tych spódnic i sukienek, a chcemy też czuć się komfortowo i żeby było nam ciepło. Słuchajcie, ja zaraz lecę na Wigilię e, taneczną, jeszcze nie tą docelową, taneczną. E, I otworzę sobie okienko, słuchajcie, dzisiaj jest dziewiętnasty, tak. Słuchajcie, coś ciężkiego. Wydaje mi się, że to może być jakiś płyn do kąpieli, ale pewna nie jestem. Także otwieramy. Otwieramy. Nie, coś do jedzenia to będzie. Coś do jedzenia fajnego. I słuchajcie, mamy tutaj Haribo w wersji takiej zimowej, serducha takie, goferki, yy, przesłodkie są w środku. E, super, na pewno sobie zjem, lubię żelki, czemu by nie. E, także superowo. Oczywiście dopiero będę mogła, wiecie, bo pudełka są tak na co dzień, więc mogę dopiero w sobotę ucztować. I dziewiętnastka Michasia kalendarz. Tutaj mamy jakąś satelitę, antenę, coś w ten deseń, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, czy coś tutaj takiego jest. Hmm.
Patrzę, patrzę i nie wiem. To chyba jednak coś innego z kołami. Ciężki klimat, ciężko powiedzieć. Także, e, także tak. Słuchajcie, zabiorę Was dzisiaj ze sobą. Tylko nie wiem, czy ile mam tu baterii naładowanej, czy mam, czy nie mam. Może coś nagram. E, no i tyle. Jutro jedziemy ubierać choinkę do babci, bo jutro wziąłem choinkę do babci. Wczoraj dekorowaliśmy naszą, to już pewnie widzieliście, albo zobaczycie też w tym vlogu. No i tyle, kochani. A jakbyście chcieli kupić te rajstopki, to być może pojawią się one u mnie na transmisji Pink Flamingo, także zapraszam serdecznie.
Cześć.
Cześć.
Dzisiaj jest dziewiętnastego grudnia.
Tak.
Oto dziewiętnastka wyciągnięta. No to otwieramy. Dzisiaj był fajny dzień, wróciłem wcześniej do szkoły, wróciłem.
Okrągłe pudełeczko. Będzie rozświetlacz.
Róż.
Róż. Mhm.
Mogę ja?
Róż.
Poszukaj.
Ulala.
Nie pusty.
<laughs> Nie pusty. Jest róż. Mhm. Znowu ładnie pachnie róż. No super. Dziewiętnasteczka. Franek też jakoś sprawdza.
No.
Mhm. Aha, no tak, ty od razu musisz się... Tak, tak, dobrze. Widoczny, widoczny jest. Mhm.
<laughs>
<laughs> No dobra.
Jak zrobię się czerwony, to nie będzie widać.
Tak? No dobra, a gdzie jest dwudziestka?
Dwudziestka tam. Dwudziestka. O, już dwudziestka będzie, już dwudziestego grudnia.
To?
Eee, muszę sprawdzić. Tak, to jest No to ja to otwieram.
O, dobra. To jutro dwudziestka.
Bardzo podobna dwudziestka jedynka.
Mhm.
Znaczy ty.
<clears throat> No i super.
Tak.
To do jutra.
Do jutra. Pa! Pa!